Jeśli spacerowali z psami przez 3 do 4 godziny w Central Parku na Manhattanie, dostawali 500 dolarów od właścicieli psów. Jeśli dobrze obsługiwali klientów w swoich restauracjach na Manhattanie na Broadwayu, otrzymywali od swoich klientów napiwki w wysokości 500 dolarów. Jeśli zrobili doskonały pokaz na New York Dance Festival 2024 roku, otrzymali pierwszą punktację i nagrody w wysokości 5,000 dolarów. Można by pomyśleć, że są najszczęśliwszymi Nowojorczykami. Tak. Mają duże pieniądze z dnia na dzień lub zarabiają łatwe pieniądze bez pocenia się. Ale w porównaniu z bogatym dziedzictwem bogatych rodzin w Nowym Jorku są one prawie niczym. Jakie szczęście mają ci urodzeni bogaci spadkobiercy w Nowym Jorku? Nie muszą nic robić, ale żyją w Nowym Jorku jak w raju. Mieszkają głównie w luksusowych rezydencjach, wielu z nich mieszka w ekskluzywnych dzielnicach, takich jak Manhattan, trzy najlepsze dzielnice, Upper East Side, Tribeca lub Soho. W większości mają dobre wykształcenie w prestiżowych instytucjach, uczęszczają do elitarnych szkół prywatnych i znanych uniwersytetów, np. Harvard, Yale, UPenn. Możliwości nawiązywania kontaktów. Kontakty nawiązywane za pośrednictwem instytucji edukacyjnych często prowadzą do wpływowych sieci. Niektóre, zwłaszcza dziewczęce, są w modnym i nowoczesnym stylu. Lubią marki projektantów, regularnie noszą ekskluzywne marki modowe, np. Chanel, Gucci. Niektórzy lubią osobistych stylistów, niektórzy mogą zatrudniać stylistów do dbania o ich garderobę. Córka prezydenta Trumpa, Ivanka, była również właścicielką marki lifestyle'owej o tej samej nazwie, która obejmowała odzież, buty, torebki, biżuterię i perfumy. Trump zamknął firmę w lipcu 2018 roku. Ivanka Trump, UR. 30 października roku 1981 w Nowym Jorku, amerykańska bizneswoman. Jest drugim dzieckiem prezydenta USA Donalda Trumpa i jego pierwszej żony. Ivana Trump była starszym doradcą pierwszej administracji swojego ojca, 2017-2021 i dyrektorem Biura Inicjatyw Gospodarczych i Przedsiębiorczości. Ivanka Trump dorastała na Manhattanie, uczęszczając do Chapin School, a później do Choate Rosemary Hall. Wykształcenie wyższe zdobyła na Uniwersytecie Georgetown, a następnie przeniosła się na Uniwersytet Pensylwanii, który ukończyła z wyróżnieniem w 2004 roku, uzyskując tytuł licencjata w dziedzinie ekonomii. Ivanka nawróciła się na judaizm, zanim w 2009 roku wyszła za mąż za dewelopera i wydawcę Jareda Kushnera. Para ma troje dzieci. Przed karierą polityczną była wiceprezesem wykonawczym rodzinnej firmy Trump Organization i zasiadała w radzie dyrektorów programu telewizyjnego swojego ojca, The Apprentice. Ivanka ma bliskie relacje z ojcem, który przy wielu okazjach publicznie wyrażał swój podziw dla niej. Ivanka podobnie chwaliła swojego ojca, chwaląc jego przywództwo i mówiąc, że wzmacniał innych.
Pisząc dla Vanity Fair w 2018 roku, Sarah Ellison zauważyła, że wszyscy w rodzinie wydawali się uznawać ją za ulubione dziecko jej ojca. Rodzina potwierdziła to w wywiadzie z Barbarą Walters w 2015 roku w telewizji sieciowej, gdzie rodzeństwo spotkało się i przyznało to. Według jej zmarłej matki, Ivanka mówi po francusku i rozumie czeski. W styczniu 2017 roku ogłoszono, że ona i Kushner umówili się na założenie domu rodzinnego w dzielnicy Kalorama w Waszyngtonie. Dokumenty federalne sugerują, że w 2017 roku Ivanka i jej mąż mogli posiadać aktywa o wartości ponad 740 milionów dolarów. Wcześniej dzielili mieszkanie przy Park Avenue w Nowym Jorku, które Trump wybrała ze względu na bliskość jej pracy w Trump Organization. Dom został opisany w Elle Decor w 2012 roku, a dekoratorką wnętrz była Kelly Bechen. Od czasu opuszczenia Waszyngtonu w 2021 roku Ivanka i jej mąż są mieszkańcami Surfside na Florydzie. Związki i małżeństwo. Ivanka była w związku z Gregiem Hirschem przez 4 lata podczas studiów. Od 2001 do 2005 roku spotykała się z Jamesem Bingo Gubermanem. W 2005 roku zaczęła spotykać się z deweloperem Jaredem Kushnerem, którego poznała przez wspólnych znajomych. Para rozstała się w 2008 roku z powodu sprzeciwu rodziców Kushnera, ale pogodziła się i pobrała podczas żydowskiej ceremonii 25 października roku 2009 roku. Mają troje dzieci. Te bogate dzieciaki urodzone w Nowym Jorku lubią życie towarzyskie i ekskluzywne wydarzenia, częsty udział w galach, imprezach charytatywnych i imprezach wysokiego szczebla. Lubią kluby i życie nocne w ekskluzywnych klubach i salonach. Lubią globalną eksplorację, podróżowanie do luksusowych miejsc na całym świecie, często prywatnymi odrzutowcami lub jachtami. Mają doświadczenia kulturalne, angażowanie się w działania kulturalne, takie jak wystawy sztuki, teatr i koncerty. Mają rozległe hobby i zainteresowania, takie jak zawody jeździeckie. Georgina Lee Bloomberg lubi to hobby. Georgina Lee Bloomberg urodziła się 20 stycznia 1983 roku w Nowym Jorku. Jej jedyna siostra, Emma, jest od niej o 4 lata starsza. Jest córką najbogatszego człowieka w Nowym Jorku, Michaela Bloomberga, byłego burmistrza Nowego Jorku i założyciela Bloomberg LP. Uczęszczała do Spencer School, a w 2010 roku ukończyła NYU Gallatin School of Individualized Learning. Studiowała projektowanie mody w Parsons School of Design w The New School w 2012 roku.
Georgina Lee zaczęła jeździć konno w 1987 roku w wieku 4 lat. W 1989 roku zaczęła startować w zawodach i zdobyła nagrodę Best Kid Rider Award na każdym większym pokazie koni na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. W 2000 roku zaczęła startować w zawodach skoczków. W 2001 roku, w wieku 18 lat, wygrała United States Equestrian Team USET Talent Derby. W 2003 roku Blumberg zdobył indywidualny złoty medal. W 2004 roku, w wieku 21 lat, została zawodową zawodniczką i zdobyła nagrodę Maxine Beard Award. Jest właścicielem Empire Equestrian w Nowym Jorku, zawodowym jeźdźcem i filantropem. Była zwyciężczynią w wielu profesjonalnych zawodach jeździeckich. W 2016 roku wygrała klasę Royalton Farms Open Jumper 1,4 M na Hampton Classic Horse Show. Jest także zwyciężczynią US Gold Cup Qualifier oraz US Gold Cup Hermes Sellier Classic. Również w 2016 roku wzięła udział w inauguracyjnym sezonie Global Champions League jako zawodniczka i właścicielka Team Miami Glory. Jej mężem jest argentyński olimpijczyk w skokach przez przeszkody Ramiro Quintana. Obecnie ma 4 psy ratownicze, kozę ratowniczą, 2 ratownicze i 2 miniaturowe konie. Magazyn Forbes uznał ją za jedną z 20 najciekawszych spadkobierczyń miliarderów. Dzieli swój czas między Manhattan i North Salem w Nowym Jorku oraz Wellington na Florydzie. Ci bogaci spadkobiercy w Nowym Jorku lubią również elitarne sporty, takie jak polo i żeglarstwo. Zajmują się filantropią i darowiznami charytatywnymi, wielu z nich uczestniczy w działaniach filantropijnych, wspierając różne sprawy i organizacje. Odpowiedzialność społeczna, coraz większy nacisk na kwestie społeczne i zrównoważone praktyki. Najbogatszy Nowojorczyk Bloomberg, który podpisał Giving Pledge, przekazał w ciągu swojego życia 17,4 miliarda dolarów na cele filantropijne. Lubią technologie i innowacje. Niektórzy są zainteresowani startupami i inwestycjami. Niektórzy mogą zaryzykować przedsiębiorczość lub zainwestować w startupy technologiczne. Obecność w mediach społecznościowych, utrzymywanie wyselekcjonowanej obecności w internecie, często wpływając na trendy. Styl życia bogatego młodego pokolenia Nowego Jorku jest mieszanką przywilejów, możliwości i odpowiedzialności, ukształtowaną przez ich wychowanie i tętniącą życiem kulturę miasta. Niektórzy bogaci dziedzice z Nowego Jorku zastanawiają się, dlaczego urodzili się tak bogaci. Spadkobierca firmy Johnson Johnson zapytał swojego przyjaciela, czy jego rodzina również posiada muzeum po tym, jak dowiedział się, że jego rodzina jest właścicielem słynnego muzeum przy Piątej Alei na Manhattanie.
Te bogate dzieciaki urodzone w Nowym Jorku nie tylko mają dobre miejsca do życia, ale także wydają się mieć nieograniczone przywileje wydatkowania. Jak śpiewała kiedyś Alicia Keys, Nowy Jork to dżungla pełna marzeń, a jeśli możesz tam dotrzeć, możesz dostać się wszędzie, i nie cytujemy tylko tekstów. Nowy Jork jest prawdopodobnie jednym z najbardziej brutalnych miejsc do życia, ponieważ jest trudny, wszystko jest takie drogie. Nowy Jork to dla wielu ludzi dżungla, ale także raj dla tych bogatych dzieciaków. Ciśnienie robocze zmusza cię do robienia wszystkiego w szybki sposób, który nazywa się prędkością nowojorską. Presja życiowa może doprowadzić cię do szaleństwa, przez co ledwo dajesz radę, mając jednocześnie dużo czynszu i podstawowych potrzeb. Ale są też ludzie, którzy odnieśli sukces w Nowym Jorku, zarobili mnóstwo pieniędzy z dnia na dzień. Robią coś więcej niż tylko zarabiają dużo pieniędzy, rządzą miastem, a biorąc pod uwagę wpływy Nowego Jorku, rządzą Nowym Jorkiem tak, jakby rządzili światem. Dzieci z tych bogatych rodzin mogą marzyć o wszystkim, o czym same marzyły. Ich styl życia z niesamowitymi korzyściami, znajdziesz się otoczony morzem ze wszystkich stron, ale nie ma raju na plaży, jest wystarczająco dużo pieniędzy i możesz zbudować swój własny raj na dachu, pływając we własnym, niestandardowym basenie. Możesz spojrzeć na ocean drapaczy chmur i poczuć się, jakbyś siedział na królewskim tronie z widokiem na swoje królestwo. Jeśli te bogate dzieciaki patrzą na coś więcej niż tylko ekskluzywny basen, mogą wskoczyć do swojego prywatnego odrzutowca i bez wysiłku udać się w tropiki. Wiele bogatych dzieci jest wezwanych, aby razem udać się do celu. Nowy Jork jest ich domem, ale nie są tam skazani. Mają wolny czas, aby latać prywatnym odrzutowcem z przyjaciółmi, przeżywać przygody, popijając drogiego szampana, a nawet zapraszać psy, ale czasami bogate dziecko nie chce niczego więcej niż tylko móc zrelaksować się w domu bez konieczności wchodzenia na górę i robienia czegokolwiek. Wszyscy wiemy, że kiedy masz pieniądze, możesz sobie pozwolić na to, aby świat przyszedł do ciebie, nawet jeśli siłownia jest dobra. Domowe siłownie nie są niczym nowym, ale jak przeciętny człowiek może sobie pozwolić na więcej niż jeden sprzęt do ćwiczeń. Bogate dzieci mogą zdobyć cały wysokiej klasy sprzęt, którego potrzebują, bez konieczności wybiegania i chodzenia do publicznej siłowni. Te bogate dzieciaki mogą stworzyć salę gimnastyczną, która rywalizuje nawet z najdroższymi prywatnymi klubami i najdroższymi prywatnymi klubami. Teraz, po treningu z bogatym dzieciakiem, potrzebują błyszczących ubrań, aby wyglądać na ważnych, a w Nowym Jorku spodziewaj się, że zobaczą sprzedawców na chodniku próbujących sprzedać tanie podróbki Rolexa, ale te bogate dzieciaki mogą sobie pozwolić nie tylko na prawdziwe Rolexy, ale także na inne marki projektantów, takie jak Versace, ale nikt nie nosi drogiego zegarka, aby określić godzinę. Chodzi o to, aby mieć wystarczająco dużo diamentów i innych kamieni szlachetnych na zegarku, aby naprawdę zadeklarować swoje miejsce w kręgu przyjaciół. Bogate dzieciaki z Nowego Jorku rządzą nie tylko niebem i lądem, ale także morzem. Rzeka Hudson to jedno z najpopularniejszych miejsc dla bogatych dzieciaków, które w niedzielny poranek wypływają jachtem i delektują się epickim brunchem.
Rzadko zdarza się, aby bogate dzieciaki prześcigały się w swoim jachcie wartym 1 000 000 dolarów. Im bardziej ekskluzywna jest ich łódź, tym więcej klubów mają w swoim kręgu znajomych. Bogatsze dzieci stają się nie tylko pieniędzmi, ale także wyglądem i wyglądem w kręgach towarzyskich. Czyż społeczeństwo nie jest zabawne? Mówiąc o dobrym wyglądzie, wszyscy wiedzą, że Nowy Jork jest najlepszym miastem mody na świecie, które ma najlepszych projektantów mody i butiki na świecie, a także regularne pokazy mody co sezon. Są bogate dzieciaki, które spędzają czas z projektantami w tej samej restauracji i często wykorzystują swoje wpływowe koneksje, aby być gośćmi. Życie w jednym ze światowych imperiów mody oznacza również, że te bogate dzieciaki mają coś do powiedzenia w najnowszych projektach, zanim trafią do magazynów i wybiegów, co brzmi słodko, jeśli uważasz, że życie jest łatwe dla bogatych dzieciaków w Nowym Jorku, to zależy od tego, jaka jest twoja definicja łatwości. Z pewnością nie muszą się martwić o finanse. Muszą dbać o swój wizerunek na jednych z najbardziej ekskluzywnych imprez na świecie i nie tylko ocierają się o celebrytów, mogą być najlepszymi przyjaciółmi celebrytów, a czasami mogą to być wszyscy, od dzieci znanych postaci, takich jak najbogatszy Nowojorczyk Michael Rubens Bloomberg i prezydent Donald Trump, po ikony sportu, takie jak Magic Johnson. Spośród wszystkich przyjaźni odpowiedzialność za publikowanie wyznacza kierunek dla przyszłości tego świata, gdy ich rodzice przekazują pałeczkę władzy swoim dzieciom i sprawdzają, czy mogą nadal prowadzić ten sam styl życia, czy też ich konta w mediach społecznościowych zostaną naruszone przez brak uwagi. Z drugiej strony tylko czas pokaże. Zamożne dzieci w końcu dorosną i będą miały nowe pokolenie własnych bogatych dzieci, więc cykl z pewnością będzie kontynuowany. Z Wikipedii, wolnej encyklopedii, globalna mapa krajów według wysokich nierówności, na podstawie wskaźnika Giniego, 2022 rok, według Platformy Ubóstwa i Nierówności, tylko indeks Stanów Zjednoczonych wynosi 35 do 40, kolor żółty, ale wszystkie kraje rozwinięte, kraje europejskie, Kanada, Australia, Nowa Zelandia i Japonia. Indeks wynosi łącznie 30 do 35, kolor jasnoniebieski, i mniej 30, kolor niebieski. Społeczeństwo Stanów Zjednoczonych jest bardziej podzielone niż społeczeństwo innych krajów rozwiniętych. Społeczeństwo Nowego Jorku jest bardziej podzielone niż w innych miejscach w Stanach Zjednoczonych, bogaci będą niezwykle bogaci, a biedni będą jeszcze biedniejsi. Po tym, jak Trump planuje znieść cały podatek dochodowy, zjawisko to przyspieszy. Zgodnie ze standardami Market Indexes indeksem Engela, Amerykanie wydają mniej pieniędzy na jedzenie, tylko 16% dochodów. Japończycy wydają na ten cel 28,3% dochodów. Inni Europejczycy wydają pieniądze na jedzenie między USA a Japonią. Ze względu na przestronne tereny i zaawansowaną technologię w rolnictwie, Amerykanie wydawali mniej pieniędzy na stół do jedzenia. Jeśli Nowojorczycy przygotowują posiłki w domu, a nie delektują się nimi w restauracjach, mogą zaoszczędzić dużo pieniędzy.